Kolejna przyczepa Wielton. Z przodu skrzywiona w drugą stronę, po przekątnej. Wygięta rama. Tak wiem, była źle użytkowana. Zły materiał był ładowany i powinna więcej jeździć do tyłu niż do przodu. Tak, wiem doskonale. U was na wiosce jeden ma i wszystko jest dobrze. Ciekawostka. Dzwonił do mnie klient, który ma trzy takie przyczepy i wszystkie trzy są skrzywione podobnie.